Nowy starosta powiatu ziemskiego Jacek Cichura na swojego zastępcę zaproponował Krzysztofa Kwiatkowskiego, natomiast na nieetatowego członka zarządu Mirosława Potapowicza. Tajne głosowanie było tylko formalnością, bo na sesji obecnych było tylko dziewięciu radnych i właśnie tylu zagłosowało za kandydaturą obu panów.
Uczucie pozytywne. Przyszliśmy tutaj, żeby pracować dla ogółu społeczności powiatowej. Trzeba podejmować wyzwania, trzeba pracować dla, dla dobra i po to chyba bierze się udział w wyborach, żeby wziąć również, kiedy przyjdzie taka chwila, odpowiedzialność za powiat wałbrzyski.
Czym będzie zajmował się wicestarosta Krzysztof Kwiatkowski?
To określi pan starosta, dokładny zakres obowiązków. Reszta wynika z organizacji pracy starostwa. Także nie, nie, nie przeprowadziliśmy jeszcze takich rozmów. Na pewno w najbliższych dniach określi pan starosta mój zakres obowiązków i przedstawię go państwu.
Dobra, idą święta, koncert życzeń na Mikołaja pod choinkę. Czym chciałby zajmować się zatem wicestarosta Kwiatkowski?
Proszę państwa, no, każdy, kto mnie zna, wie, czym bym się chciał zajmować. Chcę objąć nadzór nad funkcjonowaniem wydziału, czyli zarządzaniem drogami powiatowymi, infrastrukturą. To jest największa bolączka, największe wyzwanie. Myślę, że mam jeszcze parę fajnych pomysłów, które mogą usprawnić e, tą materię. No nie jestem cudotwórcą, z panem starostem nie możemy obiecać, że wyremontujemy wszystkie drogi, załatamy wszystkie dziury, ale postaramy się, żeby tych dziur było jak najmniej.
Ja jeszcze muszę zapytać o jedną rzecz. Pamiętamy wszyscy tutaj obecni dziennikarze, jakie spięcia dochodziły na linii Krzysztof Kwiatkowski, Józef Piksa. Dzisiaj idziecie razem pod rękę jak dobre małżeństwo. To trochę wesołe, śmieszne, nie wiem, jak już mam to określić.
Proszę państwa, nie, w demokracji jest tak, że e, strony muszą się różnić, aby dochodzić do konsensusu.
Był zły, teraz jest cacy?
Myśmy różnili się bardzo. Tylko przypomnę państwu, że parę fajnych projektów udało nam się wspólnie zrobić, czyli była też e, wola współpracy ze strony pana Józefa Piksy. E, To, to nie były jakieś drobne sprawy, bo przypomnę państwu, że ten przedłożony przeze mnie projekt odnośnie zimowego utrzymania dróg to było bardzo duże wyzwanie i bardzo duże odpowiedzialność ze strony zarządu, że zaufał mi w pewnym momencie. Ja wiem, że to wyglądało medialnie, że to był bardzo głośno, no ale proszę państwa, graliśmy o dwa miliony złotych oszczędności i wygraliśmy. Jeżeli będzie ostra zima, to nie wydamy trzy trzysta, tylko milion trzysta. Za dwa miliony złotych naprawdę można zrobić bardzo dużo rzeczy i myślę, że warto. Zrobiliśmy naprawdę kilka inwestycji. W polityce jest tak, że trzeba się różnić, ale nie wolno się obrażać. Jeżeli przychodzimy tutaj do, do społeczności samorządowej reprezentować naszych wyborców, to w pewnych momentach nadchodzą takie chwile refleksji.
Kiedy trzeba sobie powiedzieć jasno, dość z przepychaniem, poszukajmy wspólnego zdania, znajdźmy wspólny konsensus. I myślę, że pomału dotrzemy się z panem Józefem, że będziemy tak współpracować naprawdę szeroko i bez najmniejszego problemu.
Ostatnie pytanie, pół żartem, pół serio, żeby zakończyć tak na wesoło. Powiedział już teraz przyjaciel, a nie wróg Józef Piksa na ucho, ile zarabiał rzecznik prasowy za jego kadencji?
Nie, <laughs> nie, ale, ale myślę, że powie, proszę państwa, myślę, myślę, że powie. To była taka przepychanka formalno-prawna. Pan Józef trwa, trwał na swoim okopanym stanowisku. Ja, jak znają mnie państwo, jestem też osobą nieustępliwą. Dążę do tego, co sobie założę i, i no to śmieszne trochę było te nasze przepychanie, ale, ale no ja, ja chciałem pokazać e, społeczności, że finanse w powiecie są jawne, że nie ma tajemnic. I gwarantuję państwu, że jako członek zarządu będę dążył do tego, żeby każda rzecz była jawna. Myślę, że wspólnie z panem starostą i z e, członkiem zarządu nie będziemy musieli chować niczyich zarobków, niczyich delegacji czy niczyich wydatków. Finanse powiatu muszą być jawne. Każdy z państwa ma prawo mieć wzgląd, bo tak, tak podlega zarząd kontroli. No nie, nie możemy chować.
Platforma, która rozpoczęła nową kadencję z większością mandatów, dziś oddała rządy walkowerem. Już tydzień temu mówiło się o odejściu z klubu P O Mirosława Potapowicza. Dziś jej szeregi opuścił również Krzysztof Krajewski. Obaj panowie nie chcieli komentować swoich rezygnacji. Potapowicz, poproszony o komentarz, musiał poprosić o zgodę nowego starostę, a ten takiej nie udzielił. Nieobecność radnych skomentował jednak nowy wicestarosta Krzysztof Kwiatkowski.
Powiedział pan, że nie można się obrażać. Platforma dzisiaj się chyba obraziła.
Panie redaktor, przykre jest to, że Platforma Obywatelska, która wprowadziła do powiatu największą grupę radnych, dzisiaj próbuje destabilizować pracę powiatu. Proszę państwa, i tu już nie chodzi o to, że, że nie wyszło im ułożenie tego zarządu, tylko chciałbym zwrócić państwa uwagę na jeden ważny szczegół. Mamy końcówkę roku, mamy budżet do uchwalenia. Takie postępowanie doprowadza do sytuacji, że destabilizuje się pracę całego starostwa powiatowego. Naprawdę ja nie widzę żadnych okoliczności nadzwyczajnych, aby uchwalenie budżetu powiatu wałbrzyskiego odbywało się w miesiącu styczniu, tylko powinno się zakończyć zgodnie z terminem ustawowym do trzydziestego pierwszego grudnia. Gdybyśmy dzisiaj zachowali się tak jak Platforma Obywatelska, to nie dajemy szansy w pracy komisji, nie dajemy szansy u, uchwalenia tego budżetu. Tak nie wolno robić. Nie wolno się zachowywać jak dziecko, któremu zabrano klocki i mówi, to ja się obrażam, wychodzę z piaskownicy. W piaskownicy jest miejsce dla dzieci bawiących się klockami i traktorami i powiat musi być wspólną piaskownicą, więc podzielmy się traktorem i podzielmy się tymi klockami. Ale takie zachowanie nie przystoi. Tak ja to oceniam.
Jest pan znany z tego, że patrzył pan władzy na ręce. Nadal będzie pan to robił?
Oczywiście, że tak i chciałbym, oczekuję tego od wszystkich, żeby również patrzono na moje ręce. Chcę, żeby moje ręce były czyste i przejrzyste. Robiłem to i oczekuję, myślę, że radni Platformy Obywatelskiej, którzy będą w opozycji, będą to samo robić względem mojej osoby. Na tym polega właśnie demokracja i samorządność.
Nieoczekiwane zmiany nastały również w prezydium Rady Powiatu. Grzegorz Walczak, który przewodniczył Radzie zaledwie dwa tygodnie, został odwołany, a jego stanowisko objął Marek Tarnacki.